Również spawarkę musi mieć najsilniejszą w okolicy.
To jest duża spawarka i ona sakramencki błysk ma. Jak tnie się, to jest trzysta, yy, trzysta wat natężenia. I sakramencki błysk. Ja sobie sam też, kurde, patrzyłem, kurde, błysk jakżem zrobił, to kurde momentalnie ten. I on rzeczy trzymał, kurde, odewracał się, no ale i tak.
Ale nawet chore, podrażnione oczy nie zwalniają chłopców z codziennej pracy w gospodarstwie.
Bo dzisiaj wyjdę tu, górę i już zajdę tam na, za przystanek i, i w poniedziałek będzie koniec. I ja tym dużym, najstarszy tym, no i ten, co w okularach chodzi, co se też oczy naświetlił, yy, będzie jeździł za torem.